Witam serdecznie w kolejnym dniu szaleństwa zwanego koronawirusem w Europie i na świecie. Jednak e, nasuwają się pewne pytanie. No skoro koronawirus roznosi się drogą kropelkową, jest chorobą zakaźną, wziewną, to odpowiedzcie mi na jedno pytanie i zadajcie to pytanie tym wszystkim, którzy zajmują się właśnie paniką wokół koronawirusa. Dlaczego nie pojawiły się gigantyczne ogniska zapalne wśród emigrantów? Wśród osób chorych na AIDS, narkomanów, u osób, które mają upośledzony system immunologiczny. Wśród nich powinny być największe straty. Wśród osób, które są trwale chore, przewlekle chore, które nie przestrzegają zasad higieny podstawowej, które nie używają wszystkich tych środków, maseczek, kombinezonów, środków do dezynfekcji rąk, tam żniwo śmiertelne powinno być największe. Nie słyszałem o żadnym ognisku zapalnym, a wczoraj rozmawiałem z kilkoma osobami, które bardzo głęboko siedzą w tej teorii właśnie spiskowej, śledzą każdy krok koronawirusa w Europie. No i właśnie pytanie podstawowe. Pokażcie mi chociaż jedno ognisko zapalne wśród emigrantów. W Grecji, w Turcji, w Hiszpanii, w Niemczech, we Włoszech sześćdziesiąt milionów zablokowanych obywateli, a ani jednego ogniska zapalnego wśród emigrantów. Przecież we Włoszech jest kilkanaście obozów emigrantów. W Niemczech, we Francji. To zmowa milczenia, czy faktycznie koronawirus nie dosięgł, nie dosięgnął tych, tych, tych osób? Kolejna sprawa, pogranicze grecko-tureckie. Tysiące emigrantów, warunki sanitarne urągające wszelkim, wszelkim normom normalnego życia w społeczeństwie dzisiaj. I co? Ani jednego przypadku zakażenia. Rumunia. To samo, nie słyszałem. Indie, Pakistan, yy, Bogota. Tam, gdzie jest bieda. Meksyk. Największe skupisko ludzi na świecie. Ani jednego przypadku. Stany Zjednoczone bagatelizują koronawirusa. Prezydent Stanów Zjednoczonych yy, wręcz drwi z koronawirusa, boi się bardziej właśnie grypy. I tutaj też zadałem pytanie człowiekowi, no jakie będą powikłania, jak ta cała afera minie, ile ofiar śmiertelnych w Polsce będziemy mieli z powodu powikłań pogrypowych? Zero odpowiedzi. Ale najlepiej siać panikę, że w, we Włoszech sześćdziesiąt milionów ludzi izolowanych, yy, tysiące, setki tysięcy ludzi zarażonych i setki trupów dziennie. Tacy ludzie powinni się leczyć, takich ludzi powinno się izolować właśnie od społeczeństwa, którzy sieją taką panikę. No, znam masę ludzi we Włoszech, czytacie komentarze pod moimi filmami, którzy w sposób racjonalny opisują, co dzieje się we Włoszech. I tu podziękowanie właśnie dla ludzi z Mediolanu, z Sycylii, z, z Rzymu, którzy w komentarzach uspokajają, mówią, słuchajcie, no okej, wprowadzili tą kwarantannę, no ale to jest bez sensu. sześćdziesiąt milionów zablokować, sparaliżować gospodarkę kraju.
Totalny bezsens. Przypuszczam, że za kilka miesięcy opozycja po prostu w puch rozniesie dzisiejszy rząd włoski. Za, za taką sytuację. Kolejna, kolejna sprawa. W Chiny ogłaszają, że od trzech tygodni nie ma nowych zarażeń w U S A. Chiny zamykają e, szpitale, te, które wybudowali. Ostatni wczoraj albo przedwczoraj został zamknięty. E, recesja, e, choroby w Chinach. A u nas co się zaczyna dziać? No, prezydenci miast wpadają w panikę. czterdziestopięciomilionowe państwo, dwadzieścia dwa przypadki e, koronawirusa i zaczynamy wariować. Tylko ja tu liczę na rozsądek e, pozostałych osób, które są przyrządzących, że nie dopuszczą do sytuacji, która ma miejsce we Włoszech. Zwróćcie uwagę, Niemcy. Przyjeżdża teraz naczelny dowódca sił zbrojnych yy, i co? On przyjeżdża z koronawirusem. No ja sobie kiedyś yy, na jednej z moich pierdokracji, pierdolekcji yy, po pijaku powiedziałem, że kiedyś przyjdzie sytuacja, że cała nasza armia wyląduje na L cztery. I teraz zgodnie idąc z procedurami, wszystkich żołnierzy, którzy mieli kontakt z dowódcą, powinno się teraz izolować. Cały sztab generalny dzisiaj powinien być zamknięty w izolatkach. Generałowie, pułkownicy, podpułkownicy, którzy byli na odprawach w stanie generalnych, w sztabie generalnym w związku z manewrami, ćwiczeniami Defender, powinni być dzisiaj izolowani. Ci żołnierze potem wrócili do swoich jednostek. Byli na nich oficerowie wyżsi oraz niżsi rangą. Też powinni izolowani oraz szeregowcy, którzy mieli kontakt z tymi żołnierzami. I co? I obudzimy się jutro albo pojutrze i będzie informacja, że nasze dowództwo naczelne jest po prostu rozłożone i niezdolne z powodu koronawirusa do prowadzenia działań taktycznych i operacyjnych, więc które z krajów członkowskich przejmuje dowodzenie nad naszą armią. A przypuszczam, że byłoby to dowództwo niemieckie. No i to jest jakieś kuriozum, to jest jakaś paranoja. No pierwszy komunikat, jaki się podaje, że dowódca sił zbrojnych jest yy, chory. Największa tajemnica państwowa. W normalnym kraju to się trzyma w izolacji, to się trzyma taką informację w tajemnicy. Nie, nie podaje się do publicznej informacji. A tu po co jest to robione? Żeby was, mnie i wszystkich obywateli tego kraju wystraszyć, żeby nastraszyć nas. Dowódca, słuchajcie, człowiek, który jest poddany największej ochronie, który ma najlepszych lekarzy, który ma najlepszą opiekę medyczną, słuchajcie, jest chory. No to dla mnie jest sytuacja chora. Ten człowiek na pewno był w Sejmie, był w, sej- w Senacie, był w rządzie, miał kontakt z ludźmi, no to dzisiaj powinniśmy izolować cały rząd. A komunikacja, taki komunikat lakoniczny podany, że prezydent i rząd jest bezpieczny, bo dowódca nie miał z nimi kontaktu. A jego wszyscy e, oficerowie łącznikowi, którzy mają kontakt z prezydentem, podawali temu panu rękę. Potem pojechali do pana prezydenta, podawali rękę panu prezydentowi. No to jest, słuchajcie, totalna głupota. I jeżeli ktoś wpada w panikę, ktoś w to wierzy, to współczuję takim osobom. Zwróćcie uwagę, że jeżeli Chiny już oficjalnie ogłosiły, że nie ma stanu zagrożenia, że już wychodzą z tego kryzysu. W H O potwierdza, że od osiemdziesięciu do stu tysięcy zarażonych osób zostało wyleczonych.
I tu właśnie podstawowy, takie kryterium dla mnie, że to jest pic na wodę, to jest to, że nie ma ognisków zarażeń, zakażeń i ofiar śmiertelnych wśród emigrantów. Tam, gdzie są najgorsze warunki higieniczne, gdzie nie istnieje opieka medyczna, nie ma opieki medycznej. Nie ma tych przypadków. Dlaczego na kontynencie afrykańskim nie notuje się przypadków koronawirusa? Dlaczego w krajach, które do nas wysyłają, do Europy właśnie emigrantów, nie ma koronawirusa? I zwróćcie uwagę właśnie na ten aspekt, że jeżeli to jest taki wirus, który atakuje system odpornościowy, to osoby z przewlekłymi chorobami powinny padać jak muchy. W tym momencie powinna nastąpić gigantyczna depopulacja. A tu nic się nie dzieje, nie ma żadnych komunikatów, nie ma żadnych relacji w internecie. No i jeszcze raz, jeszcze raz podkreślam, dlaczego wśród emigrantów, osób chorych na AIDS, o obniżonej, w, w zasadzie zdemolowanym systemie odpornościowym nie ma przypadków właśnie koronawirusa. Nie ma, to znaczy może gdzieś tam jakieś zarażenia są, ale nie ma przypadków śmiertelnych, czyli to znowuż dowodzi, że ten koronawirus to jest tylko i wyłącznie test Chin. Tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku dotyczącym koronawirusa. Czym to będzie? Chiny pokazały całemu światu, my tu rządzimy. Obnażyli system europejski, rzucili Europę poprzez Włochy na kolana. Pokazali, jakim żyjemy kruchym systemie. Zwróćcie uwagę, trochę paniki, no na, tak jak u nas w Polsce teraz, na czterdziestopięciomilionowe państwo, dwadzieścia dwa przypadki y, hospitalizowanych, nie wiem ile, i tysiąc osób poddanych tam, czy pięć tysięcy osób poddanych kwarantannie. Co to jest na czterdzieści pięć milionów? A teraz weźcie pod uwagę, jaka będzie umieralność właśnie z powodu powikłań y, pogrypowych osób, które nie otrzymały należytej y, pomocy w szpitalach ze względu na panikę związaną z koronawirusem. Policzcie koszty, to znaczy policzcie, no my nie jesteśmy od tego, nie jesteśmy ekonomistami, ale wyobraźcie sobie koszty, jakie Polska codziennie ponosi z powodu koronawirusa. Zamykanie wszystkich urzędów, zamykanie bibliotek, to co teraz ma miejsce w Łodzi. I co? I ten wirus się nie rozprzestrzeni, ludzie nie wyjdą na ulicę, ludzie nie będą ze sobą rozmawiali, ludzie nawet z chęci tego, żeby przebywać z innymi, wyjdą z domów, pójdą do sklepu, będą rozmawiali, będą podawali sobie rękę na dzień dobry, będą e, korzystali z środków komunikacji miejskiej. To jakaś paranoja, słuchajcie, no... Ktoś zadał mi pytanie, na jakiego prezydenta bym głosował. No na takiego, który by po prostu sprawował kontrolę nad tym wszystkim, co się dzieje, który by nie doprowadził do paniki, który by sam w panikę nie wpadał. Nie ma po prostu takiego kandydata dzisiaj w Polsce, na którego można by było oddać głos. I tu właśnie trochę polityki, no jestem daleki od tego, ale zwróćcie uwagę, co się dzieje. Kandydaci się wycofują z kampanii wyborczej, a prezydent mówi, że data wyborów nie jest zagrożona.
No dla mnie to też jest pic na wodę, dla mnie to też jest wszystko grubymi nićmi szyte, bo jedyny kandydat, który tworzy jakiś tam fundusz ochrony przed koronawirusem, człowiek, który wychodzi otwarcie, on zostanie prezydentem ponownie. Czyli znowuż wykorzystanie koronawirusa dla potrzeb polityków. Rozpętanie tego wszystkiego przez polityków, żeby zakamuflować niedociągnięcia rządów, żeby niedociągnięcia gospodarcze zakamuflować. I odwrócić uwagę naprawdę od istotnych, od istotnych, słuchajcie, rzeczy, które się dzieją teraz. No jeżeli Chiny udowodniły nam, bo to jest dla mnie dowód, że Chiny udowodniły całej Europie, jacy jesteśmy obnażeni, jesteśmy na kolanach i wystarczy nas tylko trochę postraszyć. Bo to nie był wirus śmiertelny, to nie był wirus, który naprawdę y, odnosiłby takie skutki, jaka została wywołana panika. Gdyby tak było, słuchajcie, miliony ofiar śmiertelnych. Weźcie sobie Hiszpankę. Yy, osoby z mojego pokolenia pamiętają tak zwanego wirusa Hongkong oraz grypę azjatkę. Pamiętam, jak szkoły były pozamykane, no mieliśmy jako dzieciory radochę w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem dziewięć przed stanem wojennym. Yy, grypa azjatycka szalała w Polsce. No radocha, bo przedłużone ferie żeśmy mieli. A faktycznie była duża śmiertelność, duża zarażalność, ale to przeszło. Niektórzy mówili, że dzięki mrozowi, dzięki zimie, która wtedy właśnie była, wirus został wymrożony. Ale były takie sytuacje. Słuchajcie, pamiętam stan wojenny. Pamiętam panikę, która to była trwoga. Ale ludzie podchodzili do tego racjonalnie. Jeszcze y, orga-, organizowanie zapasów. Ojciec i matka nauczyli nas jednego. Całe moje rodzeństwo, w zasadzie cała moja rodzina. Y, zawsze parę worków ziemniaków, beczka kapusty, na-, nawędzone mięso. To są zapasy. Kto dzisiaj coś takiego robi? Nie ma takiej możliwości. Mieszkając w blokach, wieżowcach, gdybyście zrobili sobie teraz takie zapasy w piwnicach, to tylko pożywienie dla szczurów. Teraz kolejne nakupienie tych zapasów, zapchanie szafek właśnie w mieszkaniach cukrem, kaszą, ryżą. To jest tylko pożywka, słuchajcie, dla faraonek, dla mrówek faraona oraz karaluchów. Szczególnie w blokach. Wiadomo, że to zostało gdzieś tam wrzucone do szafek, gdzieś to sobie stoi na dnie szafki i a te sobie stworzonka tylko czekają w szybach wentylacyjnych, czekają sobie gdzieś po prostu nie tyle w uśpieniu, ale w kąciku i czekają sobie na niezłą wyżerę, którą właśnie im teraz zapewnimy. I teraz będę kolejny właśnie taki etap, że z tą, co zrobić z tą żywnością zgromadzoną w sposób nieudolny. Będzie problem. I przede wszystkim gospodarka zaczyna kuleć powoli. Brakuje niektórych produktów. Jednak się okazało, że w Polsce momentalnie znalazły się firmy, które podejmują produkcję. Jeżeli chodzi o kombinezony ochronne i maseczki, pod Zgierzem, pod, znaczy w Zgierzu czy pod Zgierzem koło Łodzi ruszyła produkcja.
Czyli można? Można. I się okazuje, że takich zakładów w Polsce są dziesiątki i ta dziura została teraz wypełniona. Nie tylko dostawy z Chin, ale się okazuje, że w Polsce też mamy firmy, które takie rzeczy produkują. No i kolejna sprawa, która została teraz dzięki koronawirusowi zakamuflowana, to jest wyrzynanie naszego drobiu w województwie mazowieckim. Indyki, kury, kaczki. Dziesiątki tysięcy tych stworzeń pada z powodu jest mordowanych w sumie, no w zasadzie głupie określenie, bo mordowane są codziennie w rzeźniach, ale są gazowane ze względu na ptasią grypę. No dzwonił do mnie ostatnio znajomy, który ma fermę drobiu, którą niestety musiał zlikwidować. piętnaście tysięcy kurczaków. I jak to teraz wytłumaczyć? Jak się teraz do tego odnieść? Jak się odniesie do odszkodowań rząd, jak minie ten, ten, ten cały kryzys? Bo teraz faktycznie, słuchajcie, rząd będzie miał bardzo duży problem. Ktoś będzie tym wszystkim ludziom, którzy teraz z powodu kwarantanny bądź zamknięcia urzędów i innych rzeczy, i innych, i innych obiektów, ktoś musi im pensję za to zapłacić. Osobom, które są na kwarantannie, osoby, które z powodu koronawirusa nie pójdą do pracy, ktoś musi wypłacić pensję, ktoś musi im wygenerować pieniążki. Ja się boję teraz tego, co będzie we Włoszech, jak minie ta panika. Cały czas jest tam nakręcana taka, taka spirala strachu, ale ludzie już coraz głośniej tam mówią, że już mają tego dosyć, że ludzie chcą pracować, chcą wrócić do normalnego życia, chcą, żeby śmieciarki wróciły na ulicę, chcą, żeby restauracje normalnie były pootwierane, żeby normalnie było można funkcjonować. Przede wszystkim kto tworzy kordony ochronne. Nie ma tyle personelu medycznego, nie ma tylu wykwalifikowanych ludzi, są to przypadkowe osoby, które tworzą kordony ochronne, to są osoby przypadkowe, które nie zdają sobie nieraz sprawy, że są narażone na ten sam kontakt z tym wirusem i wrócą gdzieś tam do jednostki policji czy do jednostki wojskowej i też będą za chwileczkę potencjalnymi pacjentami. Tak by było w przypadku normalnego wirusa. Nie tego, co został teraz spreparowany i służył jednemu, tak jak mówię, rzuceniu, pokazaniu nam, Europejczykom, gdzie jest nasze miejsce na świecie. Chiny pokazały nam, gdzie jest. Jesteśmy nieudolnie przygo-, jesteśmy nieudolni w zasadzie do czegoś takiego. Jesteśmy nieprzygotowani. Nasze systemy są na to nieprzygotowane, niewydolne. Zwróćcie uwagę, ile to trwa. Miesiąc czasu, totalne szaleństwo. A u nas w Polsce ta spirala jest teraz coraz bardziej nakręcana. Zamiast ktoś z rządu wyjść, słuchajcie, mamy tego wirusa w Polsce. Jest, są zarażenia. Spokojnie, nie wpadajcie w panikę. Yy, zróbcie sobie jakieś tam małe zakupy, ale żyjcie normalnie. Chodźcie do pracy, funkcjonujcie, zachowajcie podstawowe takie y, elementy higieny, a nie tylko straszenie, że nie mamy, że brakuje już maseczek, że brakuje nam y, środków higieny, że brakuje nam miejsc w szpitalach, że codziennie przybywa tych zarażonych. Słuchajcie, no dobrze, mamy czternaście dni chyba kadencji jest te, tego wirusa. Ile mamy ofiar śmiertelnych?
Siedzimy nad tym gościem jednym i aż się trzęsiemy. Dziennikarze się trzęsą i policji, żeby on w końcu umarł, żebyśmy mieli ten jeden przypadek. Tak, w Polsce mamy przypadek śmiertelny koronawirusa, wpadajmy w panikę i co dalej? Tak samo jak czekaliśmy na pierwszy przypadek zarażenia. Słuchajcie, inne kraje żyją normalnie. Byłem teraz w Czechach, rozmawiałem z Czechami, no owszem, no ale no co będziemy wpadali w panikę. Pracuję z Ukraińcami, no mam bardzo dobry kontakt z Ukraińcami, z Białorusinami, teraz z ludźmi z Kaliningradu, z Litwy i no co, no stało się. No co będziemy teraz sobie do oczu skakali, będziemy, no nie wiem, włosy z głowy rwali. Żyją normalnie, tak samo jak ktoś teraz rzucił taką famę, że Rosja na pewno ma szczepionkę, bo jest bardzo mało zakażeń. No to właśnie moje pytanie, dlaczego tych zakażeń nie ma wśród emigrantów? Dlaczego nie ma setek tysięcy, milionów ofiar śmiertelnych na świecie? Dlaczego Turcja, Grecja jest wolna od wirusa? Dlaczego Brazylia, Argentyna, Boliwia, Peru jest wolna od wirusa? Kto mi to wytłumaczy? Mają szczepionki, czy tam ktoś nie dotarł? No, przepraszam bardzo. Dlaczego na kontynencie afrykańskim nie ma wirusa? Może pojedyncze gdzieś przypadki. A może za chwileczkę ktoś usłyszy tą audycję i zacznie wypisywać, że na całym świecie po prostu już jest miliard ofiar śmiertelnych. Słuchajcie, nie da się tego ukryć. Gdyby tak faktycznie było, nie wyszlibyście z domu, bo martwych mielibyście na ulicach, słaniających się ludzi z powodu choroby mielibyście na ulicach i za ścianą w swoim domu, w swoim wieżowcu. Także ja nie widzę, słuchajcie, sensu dalej brnąć w ten temat. Nie widzę sensu siania paniki, jak to niektórzy blogerzy mają, albo dziennikarze teraz, yy, idealną pożywkę. Zwróćcie uwagę, jaką oni kasę teraz trzepią na tym. Ile oni na tym zarabiają. Przelewacie im pieniądze, wspieracie ich kanały. Po co? Chcecie się bać, to włączcie sobie jakiś horror. No w sumie no horror teraz nam zafundowali. No ale po co? Brakuje doznań? Wyjść na ulicę, wystarczy pójść na najbliższy kwadrat, chłopaki łeb otrzepią, będą doznania. Także rozmawiałem wczoraj też z kibicami Lechii Gdańsk, Arki Gdynia, są załamani, no po prostu puste trybuny, mecze, no jak to ma się odbywać? No, no ja tam akurat nie kibicem nie jestem, parę razy za młodego człowieka byłem na meczach, no ale jak teraz, gdybym był kibicem, ja sobie nie wyobrażam, moja drużyna gra, a ja co? Będę stał pod płotem albo w telewizji będę w barze gdzieś sobie oglądał, te skupisko ludzi gdzieś się zbierze i tak. Czy w pubie, czy gdzieś przy telewizorze, ci ludzie i tak, jeżeli ktoś będzie zarażony, to i tak się zarażą. Dla mnie jest to po prostu niedomyślne, nie rozumiem tego. W momencie, kiedy tak, umierają masowo ludzie, kiedy jest potężne zakażenie, powstają specjalne szpitale polowe, powstają specjalne lazarety, izolacja, wtedy tak. Ale teraz?
Nie wiem, może w tym momencie, jak ja teraz mówię, może jakiś kolejny przypadek yy, zarażonej osoby przybył, ale czekam, autentycznie czekam od samego początku, kiedy wybuchnie informacja, że emigranci roznoszą tą chorobę, że emigranci umierają, uchodźcy, przepraszam, uchodźcy umierają masowo na tą chorobę. Warunki higieniczne żadne, opieka medyczna żadna. Ludzie niedożywieni, jak pokazują nam te y, obozy, te, te, te koczowiska, no po prostu Rumunia lata siedemdziesiąte. Dlaczego w Bogocie, dlaczego w Kalkucie, w slumsach Kalkuty nie ma tego wirusa? Choć nie, ostatnio słyszałem, że tam gdzieś właśnie w Indiach ludzie nacierają się kałem i pi-, krowim i piją krowi mocz, jakiś tam mocz, że to niby zabiega koronawirusowi. Słyszałem o urynoterapii, ale po prostu to jest, jest debilizm skrajny i totalna głupota, tylko czekam, jak u nas jakiś dyndadełkowiec wyskoczy, że właśnie mocz yy, pomaga na koronawirusa i okej, facet ma pomysł, ale po prostu będzie przerażające, jak ludzie zaczną pić mocz, żeby się leczyć yy, z koronawirusa. Gdzie to? W Iraku teraz to było, czy w Iranie yy, nachlali się metylu i czterdzieści osób zmarło, bo chcieli się chronić przed koronawirusem. Takie są skutki właśnie yy, leczenia na własną rękę, ulegania właśnie wpływom tak zwanych panikatorów, którzy żerują na was, na mnie, na wszystkich, na całym społeczeństwie. Tak samo mam znajomą pielęgniarkę, która właśnie opowiadała, że mieli kilka przypadków ludzi z potężną abstrakcją, bo się najedli różnego rodzaju specyfików, właśnie czosnek, cebula, imbir, wylądowali z tak zwaną sraczką na, w szpitale. Objawy koronawirus, temperatura, bóle brzucha, wymioty. A się okazało, że po prostu nażarli się czosnku, cebuli, imbiru i innych rzeczy w sposób nieprzystosowany do tego typu. No, to jest dla mnie po prostu przerażające. Tak samo z tym ryżem. Ja ostatnio rzuciłem hasło ryż, no tam mnie parę osób zaatakowało, że jestem debilem, że wszyscy potrafią gotować ryż. No chciałbym zobaczyć, jak ten człowiek, który mnie atakuje, robi ryż, ryż na sypko, na sypko, gotując go po prostu w garku. Żeby mu nie wyszła klucha, żeby nie zrobiła się z tego zupa ryżowa, żeby nie przypalić tego do dna. Instrukcje podawane na torebkach są tylko instrukcjami. A ugotować ryż na sypko czy kaszę, żeby się nie przypaliła, naprawdę to jest wielka sztuka. Owszem, można ryżu sobie nasypać do gara, zrobić tak zwaną wodę ryżową, do, dorzucić do tego dwie kostki jakieś rosołowe, no i macie jakąś tam breję, która będzie smakowała. Ale ugotowanie ryżu, porozmawiajcie z ludźmi, którzy z babci, z wasze babci popytajcie, mam, jak się gotuje ryż. Żeby był sypki, żeby nie wyszła taka klucha, że bierzecie z garka, praktycznie wszystko wyciągacie i to jest niejadalne, a w środku jeszcze macie twarde ziarenka. No człowiek, który nawet zadzwonił do mnie, ubliżając mi strasznie, no poprosiłem go, żeby, żebyśmy się spotkali, Aktywujemy yy, cykl Gotuj z Dariuszem, ugotujemy ryż. Ja będę na jednym garku gotował, on będzie gotował na drugim. No brakło panu kontrargumentów, nawstawiał mi obuw, rozłączył się. Także słuchajcie, no jeżeli ktoś przygotowuje sobie zapasy, tak jak mówiłem, ja byłem od dziecka przez rodziców szkolony właśnie w takim survivalu. Moi rodzice pamiętali wojnę, pamiętali komunę, wiedzieli, co to jest bieda, co to jest głód, co to jest strach, co to jest żołnierz niemiecki z karabinem, albo później yy, jakaś dzicz ze wschodu z nachajką. Ziemniaki, kapusta, cebula, czosnek, mięso wędzone i właśnie swoje słoiki. Nie ukrywam, mam to przygotowane, moja rodzina cała ma tak przygotowane i masa moich znajomych. I zapasy się nie robi z dnia na dzień, że leci się do marketu, kupuje się byle co, tylko po prostu trzeba nauczyć się gospodarowania takiego żywnością. Trzeba mieć zawsze jakiś zapas, no bo wiadomo, jakieś różne żywioły, brak prądu, brak, no nie wiem, jakiś tam, no coś losowego. Macie te ziemniaki, macie kapustę. Ja zawsze opierałem się, u nas w domu opieraliśmy się zawsze na y, ziemniakach, kapuście i wędzonym mięsie. Do tego w słoikach różne przetwory. Ja pamiętam, jak u nas przychodziła zima, to moja mama z siostrami robiła dwieście trzysta weków. No ja pochodzę z rodziny wielodzietnej. Także to nam wystarczało zawsze na całą zimę. Ja pamiętam, jak w stanie wojennym w dużych miastach ludzie narzekali, że nie ma artykułów jakichś tam spożywczych. Owszem, my mieszkając w Głuszycy mieliśmy niedobór jakichś tam lepszych artykułów. Owszem, jeździło się do sklepu komercyjnego do Wałbrzycha na ulicę Pługa, żeby kupić tam mięso te, które było na kartki, ale zawsze istniał czarny rynek. Zawsze ktoś jakiegoś kabana gdzieś tam szlachtował. My zawsze też mieliśmy dwie, trzy świnie na podorędziu. Zawsze mieliśmy kawałek ziemi, na której ojciec, my wszyscy uprawialiśmy właśnie ziemniaki, warzywa. Przychodziła zima, my byliśmy przygotowani. Nie było, ja sobie nie wyobrażam, żeby moi rodzice, przychodzi zima, a my byliśmy nieprzy-, żebyśmy byli nieprzygotowani, żebyśmy nie mieli dwóch, trzech ton węgla w piwnicy, żeby nie było naszykowane drewno na, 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 na zimę, żebyśmy nie mieli właśnie zapasów. Jeszcze raz powtarzam, ziemniaki, kapusta, czosnek, cebula, marchewka, w komórce tam, gdzie trzymaliśmy y, kurczaki, króliki, w sianie zawsze leżały jabłka, ulęgałki. Słuchajcie, ktoś powie, a bo takie wieśniackie czasy, ale te wieśniackie czasy przystosowały mnie do dzisiejszych czasów. Ja się nie boję czegoś, że zamkną mi dzisiaj market, że jutro pójdę do sklepu, nie będzie artykułów w sklepie. Nie boję się tego, że nie będą działały bankomaty, bo nie trzymam pieniędzy na karcie. Zawsze dam jakąś kwotę, te maksymalnie tysiąc pięćset złotych na karcie, resztę trzymam w domu w skarpecie. I się nie boję po prostu, że przyjdzie taki moment, że będą kolejki przy bankomatach, że pójdzie, pójdę do banku, a pani w okienku mi powie, no I'm sorry, bo mamy awarię systemu. Wczoraj na przykład próbowałem robić zakupy w kilku sklepach, no niestety kartą się nie da zapłacić, tylko only cash. Gdzie się teraz praktycznie nie pójdzie, yy, to znaczy ja miałem takie przypadki, może miałem pecha, że gdzie nie trafiłem na sklep wieczorem, yy, Tylko gotówka. I zauważyłem, że coraz więcej sklepów właśnie wprowadza coś takiego, że tylko gotówka, bo ludzie zaczynają czuć tą siłę pieniądza w czasach kryzysu. Mamy wirtualny pieniądz gdzieś na koncie, dobrze, ale idziemy do sklepu, karta nie działa, nie zapłacimy za benzynę, nie zapłacimy za leki, nie zapłacimy za nic. I to jest kolejny efekt właśnie paniki. Jeżeli zostało zablokowane sześćdziesięciomilionowe państwo, a system bankowy funkcjonuje normalnie, dostawy do sklepu funkcjonują normalnie, to coś jest nie tak. Jaka gwarancja, że człowiek zarażony nie rozwozi jedzenia? Piekarz nie jest zarażony, no skoro kilkanaście tysięcy ludzi, czy tam kilkadziesiąt tysięcy ludzi rozjechało się niekontrolowanych przez nikogo z miejsca głównego zarażenia i rozwlekło niby tego wirusa po całych Włoszech, później Niemcy tak samo. I to jest dla mnie, słuchajcie, nie do zrozumienia właśnie przypadek, efekt naszego generała, który jest dowódcą sił zbrojnych, jedzie do Niemiec, przyjeżdża z, koro- z koronawirusem. To jest po prostu dla mnie niewyobrażalne. Najwyższe dowództwo, przecież on tam nie pojechał, nie spotkał się z jakimiś menelami pod budką z piwem, tylko pojechał na spotkanie ze strategami, ze sztabowcami. To gdzieś tam musiał złapać. Nie wierzę w to, że podczas podróży, gdzieś w pociągu, bo nie wierzę, że jechał pociągiem na takie spotkanie. A nam teraz taką panikę się rzuca, słuchajcie, no zwykły Kowalski jest zdrowy, jakiś tam ktoś inny jest zdrowy, a nasz dowódca kochany zachorował na koronawirusa. No to jest po prostu dla mnie szalone i zwariowane. Także nie wpadajcie w panikę, nie ma sensu po prostu. Ja z osobami, które są w moim otoczeniu, przyglądamy się temu wszystkiemu. Wam tego też życzę, żebyście po prostu racjonalnie zachowywali dystans do tego, co się dzieje. No jest to przerażające, że prezydenci miast na, na jeden przypadek blokują całe miasto, żeby to się nie rozeszło. Czy ci ludzie sobie nie zdają sprawy, czy wokół tych ludzi nie ma sztabowców, którzy powiedzą, słuchaj, panie prezydencie, w momencie, kiedy to zrobisz, ci ludzie i tak się zarażą. Będą się bez sensu włóczyli po ulicach, bo ile wytrzymacie w domu w izolacji? Jak utrzymacie dzieciory w domu, które nie pójdą do szkoły, żeby na dwór nie wyszły, na plac zabaw, yy, robi się ciepło, jest słoneczko, no i co, dziecior z piłką nie wyjdzie na ulicę? Na pewno poleci. Rodzice pójdą do pracy i co, dziecior będzie siedział cały dzień przed komputerem? Nie, wyjdzie z domu, poleci do kolegów. Tego się nie upilnuje, jeżeli kontrolować to w sposób yy, jakiś zorganizowany. Ja nie jestem strategiem, nie jestem planistą. Nie mam pojęcia, jak to organizować, ale mamy tak światłe umysły w naszym kraju, że oni powinni to ogarnąć, żeby nie dopuścić właśnie do czegoś takiego, do paraliżu, do chaosu. Bo tak jak powiedziałem w ostatniej audycji, jeżeli małe firmy zaczną padać, zamykać, no bo wiadomo, nie idzie mi firma, mam długi, kurde, mam przypadek koronawirusa, wszyscy na kwarantannę, uf, w tym miesiącu nie muszę płacić zusu. Tylko że już rząd się wycwanił. Dla ludzi nieprzestrzegających kwarantanny mandaty, dla ludzi, którzy y, będą symulowali, zamykali, zamykali właśnie firmy, mandaty i brak wypłat z zusu. Żeby dostać wypłatę z zusu, trzeba mieć udokumentowaną kwarantannę, ewentualny y, kontakt z osobą zarażoną.
Ktoś mi tutaj nawet ostatnio zadzwonił, że jest chory, poszedł do przychodni i powiedział, że ma chyba koronawirusa albo coś takiego. Nie został wysłany na żaden test, a pani mu na bezczela powiedziała, a jaką ma pan gwarancję, że ma pan koronawirusa? Przepisała mu jakieś leki, wyrzuciła do domu, następny proszę. Tak działa ten system. Tak jak powiedziałem, nie mamy personelu, który by to wszystko ogarnął. Nie mamy lekarzy, nie mamy szpitali i po prostu taki pic na wodę. No po prostu ja sobie robię, mówię szyderę, walę sobie szyderę z tego, że nasz rząd jest przygotowany, że jesteśmy przygotowani do tego. W jaki sposób? Jak ja powiedziałem, że minister zdrowia mówi, że jesteśmy przygotowani tak jak cała służba zdrowia, czyli co? Niedofinansowani, braki kadrowe, tak jesteśmy przygotowani do tego koronawirusa i tak do tego podchodzimy. Także zobaczymy, co przyniesie jutro. W każdym bądź razie dzisiaj cały czas apeluję do was, do, o, do was o zachowanie rozsądku i spokoju, nie wpadania w panikę. Autentycznie, jeżeli się okaże, że ten wirus jest tak śmiertelny, że zbiera śmiertelne żniwo, wtedy tak. Ale nie wpadać w panikę. Po prostu wtedy nie wiem, co będzie, bo też zostanę zarażony tak jak każdy inny i wszyscy. Nie pomoże mi mój silny system odpornościowy, bo też ulegnę zarażeniu. Będą umierali młodzi, zdrowi, silni ludzie będą zarażeni. To jest wirus. To jest po prostu coś, czego należy się obawiać.